Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani bracia i siostry, dzisiaj mamy Ewangelię według świętego Łukasza, rozdział 13, wersety 1-9. I w niej Pan mówi o tym, że każde drzewo, które nie rodzi dobrych owoców, które w ogóle nie rodzi owoców, będzie wycięte i wrzucone w ogień. Znaczy, to akurat nie jest dokładnie ta Ewangelia, ale przekaz jest podobny. I w ten sposób właśnie Pan w naszym życiu, wiecie, sprawdza, przychodzi raz, oczywiście w bardzo delikatny, cichy sposób i patrzy, co się dzieje, patrzy, czy my rodzimy te dobre owoce. Jeżeli ich nie rodzimy, no to daje nam jakiś sygnał przez sytuację ludzi, zdarzenia, uczucia w duszy, żebyśmy się zmienili. Jeżeli my się nie zmieniamy, to potem ten sygnał będzie znowu i znowu. Jest wiele świadectw osób, które nawróciły się po tym, jak Bóg pokazał im po prostu wizję piekła. Bo spotykam w internecie sporo osób, które mówią, że ta ziemia to jest piekło. I powiem wam szczerze, że według świadectw osób, które tego faktycznego piekła zobaczyły, jak ono wygląda, to tutaj jest naprawdę dobrze. Nie będę jakby streszczał wam szczegółów tego, co ci ludzie widzieli, co się dzieje w piekle, w jaki sposób demony bawią się z człowiekiem tam, ponieważ wtedy ten film zostanie zdjęty, ale myślę, że każdy z was może sobie to wyobrazić. Oczywiście nikogo nie zastraszam, po prostu każdy z tych świadectw tych ludzi pokrywa się, po prostu są bardzo podobne. Dlatego właśnie zastanawiam się zawsze, jak mam jakąś pokusę, żeby zrobić coś, wiecie, niekoniecznie jak jest jakaś pokusa, żeby powrócić do jakichś swoich starych rozwiązań, z których Pan mnie już wyprowadził, bo jest ciężko, czy coś takiego, to zawsze zadaję sobie pytanie o te owoce, czy to zrodzi jakiekolwiek dobre owoce i zawsze odpowiedź jest taka, że nie. Po prostu nie. Choćbym chciał, to ma szansę zrodzić tylko negatywne owoce. A życie jest darem i jeżeli my ten dar wykorzystujemy do czynienia zła sobie, czynienia zła innym,